Jest Polska, tu w Lubartowie bije serce Polski tak mocno i na całej Lubelszczyźnie. Dziękuję patriotom z ziemi lubartowskiej, że tutaj ze mną jesteście. Witam serdecznie! Tu jesteście wy, moi kochani. Tu są piękne biało-czerwone flagi. Tu są wartości, którym służymy. Tu jest nasze piękne, kulturowe dziedzictwo i te wartości, których nigdy nie oddamy. A ja wchodząc tutaj słyszałem tak głośno, tu jest Polska. I chcę powiedzieć jeszcze jedno. Polska jest jedna. I dlatego stoję przed wami jako kandydat na urząd prezydenta Polski, aby powiedzieć, że moja Polska to Polska, która nie szuka podziałów na wschód i na zachód, na Polskę powiatową i na wielkie aglomeracje, na północ i na południe. Jest jedna Polska i my w tej Polsce chcemy żyć, w jednej naszej Polsce, w której nie możemy pozwolić i, pie, i przyszły zwierzchnik sił zbrojnych nie może pozwolić na to, żeby ludzie na wschodzie Polski, na Podlasiu, na Lubelszczyźnie, na Podkarpaciu mieli poczucie, że ta nasza wspólna Polska, gdy przyjdzie, nie daj Boże, konflikt, nie będzie ich bronić, bo polska granica nie jest na linii Wisły i jest jedna Polska. Wszyscy płacimy podatki w państwie polskim. Wszyscy oczekujemy tego, że dystrybucja i to, co dzieje się w polskim budżecie, będzie sprawiedliwa. Potrzebujemy zrównoważonego rozwoju, tego, aby Polska się rozwijała. I ta wielka Polska w dużych aglomeracjach i nasza Polska powiatowa. Tu w Lubartowie państwo i w całym powiecie doskonale wiecie, że ponad dwieście milionów złotych było inwestowane za czasów Zjednoczonej Prawicy w infrastrukturę, w drogi. To samo dotyczy i Podkarpacia, i Podlasia. A dzisiaj ze względów politycznych wszystkie najważniejsze programy i projekty, które z powodzeniem funkcjonowały w Polsce przez wiele lat rządów Zjednoczonej Prawicy, są zamykane. Tylko dlatego, że wy wybieracie Polskę, polskich patriotów, że głosujecie tak jak trzeba, za jedną Polską, za Polską zrównoważonego rozwoju. To terroryści polityczni na czele z premierem Donaldem Tuskiem mówią, nie będziemy inwestować w Polskę Wschodnią. Oni mają dwie Polski, a ja mam jedną Polskę i takim będę prezydentem. Je... Ja od tego powinienem, moi kochani, zacząć, żeby wszystkim wam z całego serca podziękować. Podziękować za to, że jestem i stoję przed wami jako kandydat na prezydenta Polski, bo bez, bez was to wszystko nie byłoby możliwe. Żyjemy bowiem w Polsce, która łamie prawo, w Polsce Donalda Tuska, gdzie uchwały stają się ustawami, gdzie kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, przez największą partię opozycyjną, nie ma środków finansowych na to, aby prowadzić swoją kampanię. To wy, to wy jesteście zwycięzcami tej kampanii wyborczej. Ludźmi wolności, ludźmi suwerenności, którzy powiedzieli, nie damy się zaszczuć kłamstwom i propagandzie. Nie pozwolimy na to, by nasz kandydat został bez środków finansowych. Wpłacaliście środki finansowe, roznosiliście plakaty, wywieszaliście banery i jeszcze na ziemi lubartowskiej doprowadziliście do tego, że wygrałem u was pierwszą turę wyborów. Dziękuję wam za to. My zwyciężymy razem, wspólnie, bo głos społecznego buntu, głos społecznego buntu przeciwko Polsce mikromanii, łamania prawa, Polsce, która, drodzy Państwo, jedzie w drugim wagonie relacji międzynarodowych, a nie w pierwszym wagonie.
Głos społecznego buntu jest już tak mocny i tak silny, że nic nas dzisiaj nie powstrzyma. Ani kolejne kłamstwa, ani ataki, ani próby demobilizacji nas wszystkich. Bo tu jest Polska i nasza wolność, suwerenność, nasza determinacja rozstrzygnie się właśnie pierwszego czerwca. Przeszliśmy już wspólnie zbyt wiele i jesteśmy dzisiaj zbyt blisko, aby nie wygrać pierwszego czerwca. I mówimy jasno do tych wszystkich, którzy głosowali inaczej w pierwszej turze wyborów, a być może też do tych, którzy jeszcze nie podjęli swojej decyzji, że my walczymy nie o władzę, tylko o przyszłość Polski. O przyszłość Polski silnej, o przyszłość Polski ambitnej, o przyszłość naszych dzieci i naszych kobiet, które mają prawo czuć się bezpiecznie w Polsce bez nielegalnych migrantów. My walczymy wszyscy o przyszłość naszej ukochanej ojczyzny i chyba się Państwo zgodzicie, że zapraszamy też tych wszystkich, którzy albo zostali okłamani, albo nie podjęli jeszcze decyzji, albo którzy dokonywali innych wyborów w pierwszej turze. Tu jest Polska i Polska na was czeka. O tym, jak ważne są te wybory, pokazuje nam także kontekst międzynarodowy. Moi kochani, gdy przyjrzymy się temu, co wydarzyło się ostatnio w Rumunii i zobaczymy, że po zwycięstwie kandydata liberalnego to wszystko, co dzisiaj nam zagraża, zaczyna się w Rumunii dziać, a więc przyspiesza pakt migracyjny. Wchodzą rzeczy, które mają być zabraniem wolności słowa. To także grozi Polsce, naszej ojczyźnie, bo w parlamencie była procedowana i przyjęta tak zwana ustawa o mowie nienawiści, a to w istocie jest ustawa kagańcowa, abyśmy my wszyscy, zwolennicy strony konserwatywnej, nie mogli wyrażać swoich poglądów. My dziś wiemy, że zwycięstwo zastępcy Donalda Tuska Rafała Trzaskowskiego to gwarancja paktu migracyjnego już zaraz, gwarancja Zielonego Ładu Już zaraz i niszczenia polskich gospodarstw rolnych i polskich lasów. To próba przebudowy naszych szkół, edukacji, oświaty, naszego narodowego ducha. A my się na to nie godzimy i dlatego musimy wygrać, bo chcemy, żeby Polska była i pozostała Polską. Tak dobrze na całej Lubelszczyźnie i na ziemi lubartowskiej. Tak dobrze znacie efekty transformacji gospodarczej z lat dziewięćdziesiątych. Ja nie muszę Państwu tłumaczyć, jak wiele grup społecznych zostało na marginesie życia społecznego w czasie transformacji. Mieliście tutaj wielki zakład, który był zatrudnieniem dla wielu rodzin, zakład znany w całej Polsce. Nie przetrwał transformacji ustrojowej. Te wybory są też o tym, czy wejdziemy w nową odsłonę transformacji, czy oddamy całą władzę radykalnym liberałom, którzy w latach dziewięćdziesiątych wyrzucali na margines społeczny całe grupy polskiego społeczeństwa. Te wybory są o tym, czy zgodzimy się na transformację dwa zero, drugą odsłonę transformacji. A jeśli nie wygramy tych wyborów, a my idziemy po zwycięstwo, to drugie, druga odsłona transformacji pozbawi nas i naszej polskiej duszy, pozbawi nas polskiego węgla, pozbawi nas naszej drogi do energii atomowej, pozbawi nas naszej polskiej szkoły. Wy dobrze wiecie, z jakimi to się wiąże zagrożeniami tu na Lubelszczyźnie. I dlatego musimy wygrać te wybory, bo nie zgadzamy się na radykalnych liberałów i ich monopol władzy, a chcemy Polski ambitnej, Polski z aspiracjami, ale też Polski odpowiedzialnej społecznie, w którym jest miejsce dla nas wszystkich. I nie zostawimy nikogo, drodzy Państwo, ani młodzieży, ani emerytów, ani wschodu, ani zachodu, na marginesie życia społecznego w Polsce, bo Polska jest jedna. I dlatego musimy wygrać te wybory, które są najważniejszymi wyborami po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. I powiem Państwu coś więcej. My jesteśmy na drodze do zwycięstwa. My potrzebujemy czterech dni. Czterech dni potrzebujemy, żeby wygrać te wybory.
To wymaga od nas pełnej energii, przekonywania tych, którzy są jeszcze niezdecydowani. Jesteśmy po długiej, wielomiesięcznej podróży, drodze, a zostały cztery dni do tego, aby pierwszego czerwca wybrać nie Karola Nawrockiego jako wasz głos, jako przyszłego prezydenta Polski, choć ja tak jestem waszym głosem i stoję tu w waszym imieniu. Ale my chcemy wybrać Polskę naszej przyszłości, bezpieczną, odpowiedzialną społecznie, ambitną i jedną. O tym są te wybory. Proszę was o mobilizację i idziemy do naszego wielkiego zwycięstwa, bo po drugiej stronie są kłamcy, fałszerze, zwolennicy mikromanii i kompleksu polskości. A tu jest Polska. Na te ostatnie dni chciałbym prosić was, moi drodzy patrioci, o jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Musicie mieć świadomość, a już nikt z was nie ma wątpliwości, że z drugiej strony stoją regularni kłamcy, którzy obiecali Polakom sto konkretów i ich nie zrealizowali. Obiecali też nam, bo jesteśmy obywatelami tego samego państwa i choć nie ulegliśmy ich propagandzie, nie głosowaliśmy na nich, to obiecali Polkom i Polakom realizację stu konkretów. Wśród nich podniesienia kwoty większej od większej kwoty wolnej od podatku. Oszukali Polaków i nie zrealizowali stu konkretów. Rafał Trzaskowski w czasie ostatniej debaty stał i patrząc milionom Polaków, Polakom w oczy, kłamał regularnie, kłamał kilkukrotnie, zwracając się o W A R, zwracając się o to, żeby go sprawdzono i sprawdzono. I kłamał dalej. Otwieracie dzisiaj telewizję rządową, otwieracie portale, kłamstwa, zarzuty, fałsz i propaganda. Naprzeciwko nas stają wirtuozi, mistrzowie kłamstwa, a my im nie możemy oddać Polski, bo Polska jest dla nas ważniejsza. Te wybory są o tym, czyja będzie Polska i jaka będzie Polska w przyszłości. A my chcemy dla wszystkich Polski ambitnej, Polski bezpiecznej, Polski, która chce się rozwijać i Polski, która rozumie, że potrzebujemy zrównoważonego rozwoju. Potrzebujemy rozwoju, który wydobędzie z Polski powiatowej, z Polski lokalnej ten cały potencjał, który przez Wiele lat był uśpiony. Do takiej Polski chcę z wami iść, taką Polskę kochamy i o to proszę, żebyście taką Polskę wybrali pierwszego czerwca. Nie miejcie wątpliwości, że jesteśmy w drodze do wielkiego zwycięstwa. Do zwycięstwa pierwszego czerwca, które udowodni, że warto być Polakiem i że Polska to jest wielka sprawa. Niech żyje Lubartów, niech żyją patrioci z Lubartowa, niech żyje cała Lubelszczyzna, niech żyje jedna Polska, niech żyje Polska!